Na pewno nieraz spotkaliście się z takim stwierdzeniem: ona to ma zbyt wysokie poczucie własnej wartości, albo ona jest zbyt pewna siebie, albo ma za niską samoocenę. I jeśli się nad tym zastanowić, to zwykle postrzegamy tego typu kwestie w taki trochę czarno-biały sposób. Ta samoocena czy poczucie własnej wartości jest zbyt wysokie lub zbyt niskie. Nie dostrzegamy tego, co jest pośrodku. Bo czy poczucie własnej wartości albo pewność siebie może być zbyt wysoka? Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać właśnie o budowaniu poczucia własnej wartości. Czym jest poczucie własnej wartości? Dlaczego jest tak ważne w naszym życiu i jak je budować? Zapraszam do oglądania. Cześć, ja mam na imię Agnieszka, to jest Akademia Technik Rozwoju i warsztat budowania pewności siebie. Dzisiaj o budowaniu poczucia własnej wartości, które z pewnością siebie jest nierozerwalnie związane.
Jeśli podoba Ci się mój content, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji mojego kanału i do polubienia moich filmów.
Są takie rzeczy w naszym życiu, na które nie możemy pozostać obojętni. Lekceważymy je często, mówiąc, że mamy ważniejsze sprawy, a potem wtykamy nos w smartfona albo patrzymy się w telewizor. Poczucie własnej wartości, choć dla wielu może wydawać się abstrakcyjne i przez to mało ważne, jest jedną z podstawowych potrzeb człowieka. Poczucie własnej wartości ma ogromny wpływ na nasze życie, czy tego chcemy, czy nie. I od nas zależy to, czy będziemy poznawać i kształtować to poczucie własnej wartości i przez to wpływać na nasze życie, czy pozostawimy je przypadkowi. Poziom naszego poczucia własnej wartości ma wpływ na to, jakie mamy relacje z ludźmi, jak zachowujemy się w pracy, ile jesteśmy w stanie osiągnąć i czy jesteśmy szczęśliwi w naszym życiu. Im pewniejsze poczucie własnej wartości, tym lepiej jesteśmy przygotowani, by radzić sobie z pojawiającymi się w naszym życiu problemami. Szybciej też podnosimy się po porażkach. Nie mogę też nie wspomnieć tutaj o wpływie, jaki poczucie własnej wartości wywiera na budowanie relacji, budowanie związków uczuciowych. Bo pomyślcie sobie, jak ogromną przeszkodą jest to, kiedy myślisz o sobie, że nie zasługujesz na miłość i że zostaniesz zraniona. To wtedy staje się taką samospełniającą się przepowiednią, bo jeśli nie szanujesz siebie i nie odczuwasz radości z tego, kim jesteś, to też nie poszukujesz w życiu ludzi, którzy doceniliby w tobie to, kim naprawdę jesteś i jakie masz wspaniałe wartości w sobie. Chciałabym jeszcze teraz na chwilę wrócić do pytania, które postawiłam na samym wstępie, a więc czy można mieć zbyt wysokie poczucie własnej wartości albo czy można być zbyt pewnym siebie? Odpowiedź na to pytanie brzmi nie. Tak samo jak nie można być zbyt zdrowym.
I zapewne teraz pojawiłyby się głosy, ale zaraz, zaraz, przecież mówimy, że ktoś jest zbyt pewny siebie albo ma zbyt wysoką samoocenę. Otóż mówimy, ale bardzo często mylimy pewność siebie z arogancją, z egoizmem, z uporem, ze wszystkim tym, co pewnością siebie ani poczuciem własnej wartości na pewno nie jest. Czym jest więc poczucie własnej wartości? Zanim o tym powiem, proponuję Wam wykonanie takiego bardzo krótkiego ćwiczenia, w którym odpowiecie sobie na pytania, widzicie je teraz na ekranie. I po co robimy to ćwiczenie? To ćwiczenie robimy po to, żebyś Ty, drogi widzu, uświadomił sobie, czym dla Ciebie jest poczucie własnej wartości, jak ono się objawia w Twoim życiu. Taka własna koncepcja poczucia własnej wartości pomoże Ci lepiej zrozumieć to pojęcie, ale też zobaczysz, w którym kierunku zmierzasz w swoim życiu. Czy zmierzasz w kierunku budowania poczucia własnej wartości, czy w przeciwnym kierunku. Pokażę Ci też, co jest dla Ciebie tak naprawdę ważne. Oczywiście warto znać książkowe definicje, ale nic Ci to nie da, jeżeli Ty naprawdę nie zrozumiesz tego, czym dla Ciebie jest poczucie własnej wartości. Dlatego jeszcze raz powtarzam, że warto to ćwiczenie wykonać. To ćwiczenie możecie też pobrać z biblioteki plików na mojej stronie, instrukcja w opisie tego filmu. Teraz, kiedy wiesz, czym poczucie własnej wartości jest dla Ciebie, odwołam się do definicji stworzonej przez Nathaniela Brandena, psychoterapeuty znanego z prac poświęconych poczuciu własnej wartości. W takim najprostszym ujęciu poczucie własnej wartości tworzą wiara we własną skuteczność i szacunek do samego siebie. Czym jest ta wiara we własną skuteczność? Jest to zaufanie do siebie, że potrafię dokonywać właściwych wyborów i podejmować właściwe dla siebie decyzje. Natomiast szacunek do siebie to poczucie, że zasługujesz na ten szacunek ze strony innych ludzi, że szanujesz samego siebie, akceptujesz siebie jako wartościowego człowieka takim, jakim jest, a więc również ze swoimi niedoskonałościami. Czy poczucie własnej wartości jest czymś, co możemy zbudować raz i mieć już przez całe życie? Nie. Poczucie własnej wartości jest zmienne. Poczucie własnej wartości wyrasta z naszego dzieciństwa, z tego, w jaki sposób traktowali nas rodzice, w jakim otoczeniu żyjemy, z kim się spotykamy, ale też jakich dokonujemy w naszym życiu wyborów. Więc poczucie własnej wartości jest czymś, co należy budować i pogłębiać przez całe nasze życie.
Jak zatem budować nasze poczucie własnej wartości? I tutaj jeszcze raz chciałabym się odwołać do Nathaniela Brandena, który wyodrębnił sześć obszarów, o które powinniśmy zadbać, jeśli chcemy mieć zdrowe poczucie własnej wartości. Pierwszym obszarem jest praktyka świadomego życia. Co to znaczy życie świadome? To bycie świadomym tego, co jest naszą rzeczywistością. Na przykład, jeśli jestem w związku, który nie układa się dobrze, to jeśli ja żyję w takim przekonaniu, że jakoś to będzie, jakoś się ułoży i nic z tym nie robię, nie dopuszczam do siebie tych myśli, że jest źle, to nie żyję świadomie. Świadome życie to dostrzeżenie tego, co jest tu i teraz, co wpływa na nasze życie, ale też odróżnienie faktów od emocji. Drugim filarem jest samoakceptacja. Bez samoakceptacji nie jest możliwe budowanie poczucia własnej wartości. Samoakceptacja to bycie po swojej stronie, bycie w swojej drużynie. To akceptacja rzeczy takimi, jakie są naprawdę. Może to się na przykład przejawiać tym, że wiem, że muszę dokończyć projekt, ale mi się strasznie nie chce. Akceptuję to, że mi się nie chce. Nie wmawiam sobie, że nie mam na to czasu. A więc tutaj znowu pojawia się nam ten pierwszy filar, czyli świadome życie. Samoakceptacja to nie znaczy, że coś mi się podoba. To znaczy, że ja to akceptuję. I to wcale nie musi mi się podobać. Akceptuję to. Mogę to zmienić albo mogę to zostawić takim, jakim jest, bo czasami nie mam na to wpływu. Trzecim filarem jest odpowiedzialność za siebie, a więc wzięcie odpowiedzialności za swoje życie, za to, co robimy, jak żyjemy, jakich wyborów dokonujemy, jakie relacje budujemy, czy w jaki sposób odnosimy się do swoich znajomych, czy do swojej żony, męża, partnerki, partnera i tak dalej. Kolejnym filarem jest asertywność. O asertywności mówiłam już wielokrotnie, więc tylko krótko przypomnę, że asertywność to jest szanowanie siebie, dokonywanie wyborów w zgodzie ze sobą, to życie i działanie w zgodzie ze swoimi potrzebami i pragnieniami przy jednoczesnym poszanowaniu praw drugiej strony, ale też e, asertywność to traktowanie siebie i drugiego człowieka na równi. Kolejnym filarem jest życie celowe, czyli nic innego jak wyznaczanie sobie celów i podążanie za nimi. Jeżeli nie mamy celów, to zdajemy się na los, na przypadek.
Tak naprawdę wtedy nie jesteśmy w stanie ocenić, czy angażowanie się w jakieś przedsięwzięcie ma sens, bo nie wiemy, po co to robimy. Więc naszym życiem rządzi przypadek, trochę tak jakbyśmy byli na morzu, płyniemy na tratwie i nie wiemy, dokąd poniosą nas fale. Ostatnim filarem jest prawość. W miarę jak budujemy poczucie własnej wartości, na znaczeniu nabiera prawość, a więc życie zgodnie z wyznawanymi wartościami. Kiedy żyjemy niezgodnie ze swoimi wartościami, ze swoimi przekonaniami, to tracimy twarz przed samym sobą i poczucie naszej własnej wartości maleje. Kiedy moją wartością jest rodzina, to ja będę się starać, żeby wyjść wcześniej z pracy, bo obiecałam, że przyjdę do dziecka na przedstawienie do przedszkola. Więc moją wartością jest rodzina i robię wszystko, żeby ta rodzina była na pierwszym miejscu. I żyję ze zgod- w zgodzie ze swoimi wartościami i zasadami. To oczywiście wymaga bardzo często przeformatowania swojego życia i ogromnej odwagi, żeby to zrobić. Jak więc widzicie, budowanie poczucia własnej wartości to maraton, w którym, żeby wystartować, trzeba dużej odwagi. Ale uwierzcie mi, warto to zrobić. Dróg do tego, by budować swoje poczucie własnej wartości, jest kilka. Można to robić samodzielnie, można to robić na terapii, można to robić też na coachingu. To wszystko zależy od człowieka, od tego, który ze sposobów będzie dla niego najbardziej odpowiedni. Ja Wam dzisiaj przedstawię dwa krótkie ćwiczenia, które pomogą Wam w budowaniu poczucia własnej wartości i które wprowadzą Was na tę pozytywną drogę w dobrym kierunku. Pierwsze ćwiczenie proponuję wykonać wtedy, kiedy myślisz o sobie w negatywny sposób, czyli coś się wydarzy, na przykład nie zdałam egzaminu i myślę sobie, jestem beznadziejna, nic mi się w życiu nie udaje. Wtedy weź kartkę i długopis i zapisz siedem rzeczy, które świadczą o tym, że to nie jest prawdą. Polecam wykonywać to ćwiczenie właśnie zawsze wtedy, kiedy najdą Cię takie negatywne myśli o sobie samej. Zobaczysz, że po wykonaniu tego ćwiczenia poczujesz różnicę. I teraz drugie ćwiczenie. Ponownie weź kartkę i długopis i wypisz swoje wszystkie sukcesy, które udało Ci się osiągnąć w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. Te duże i te małe. We wszystkich obszarach Twojego życia. Wypisuj wszystko, co Ci przyjdzie do głowy. Kiedy już je wypiszesz, zastanów się i wypisz, jakie mocne strony, Twoje mocne strony, pomogły Ci to osiągnąć. Na przykład, jeśli udało mi się przejść na dietę i wytrwać w niej, to wypisuję konsekwencje, upór, zaangażowanie, ale też odwagę. Wypisz wszystko, co przyjdzie Ci do głowy. Teraz pozostało już tylko spojrzeć na tę kartkę i możesz pogratulować sobie tego, jaką jesteś wspaniałą i wartościową osobą. Polecam Ci przykleić tę kartkę gdzieś w widocznym miejscu, żebyś nigdy o tym nie zapominała. Na dzisiaj, moi drodzy, to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na kolejny odcinek. Do zobaczenia.